A to już ulica Mariacka. No po prostu nie wytrzymałem, muszę też nagrać tych parę miejsc cudownych. Nie wiadomo, kiedy znowu tu wrócę. A dla tych, którzy dawno tu nie byli, to też jednak jest wspaniały widok. Piękne miasto. Zachęcam, jak ktoś będzie. No przypominam, że Gdańsk właśnie zrobił piękne połączenie z Walencją. O 20:50 leci samolot we wtorki. I to można bilet kupić za 100 zł w jedną lub w drugą stronę. I w soboty. W soboty bodajże o 14:00. Lot trwa 3 godziny. Jesteśmy w Walencji. No i tak samo w drugą stronę. Jak ktoś ma ochotę z Walencji tu przyjechać, no to nie mniej, nie więcej. Tylko jeszcze ten samolot jest. To już zdążyli zlikwidować lot z Modlina do Walencji, a jednak ten został wprowadzony i będzie.